Cześć, tu Bartek z Road Racing. Rozpoczynamy nowy cykl filmów, nagrań z widzami. Dzisiaj będzie to Widzka, Aleksandra, z waszymi rowerami.
Cześć.
W komentarzach do tego filmu dajcie znać, jaki byście chcieli rower pokazać i skąd jesteście. No nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby to były gdzieś okolice Dolnego Śląska, może Opolskiego Śląska, tu gdzie ja się przemieszczam też służbowo, żeby po pracy sobie coś takiego nagrać, może tam lubuskie, wielkopolskie również. I chciałbym właśnie, żebyście pokazali mi swoje rowery i pokazali widzom przede wszystkim w Polsce swoje rowery oraz no, główne pytanie, dlaczego właśnie taki rower? A stoi tu dzisiaj przed nami Canyon. Co stoi przed nami, powiedz?
No to jest nowy Canyon, nowy model Graila C F R.
C F R, czyli Canyon Factory Racing, najgrubszy model gravela wyścigowy, na którym Kasia Niewiadoma wygrała Mistrzostwo Świata na gravelu. Przy okazji polecam oferty partnerów kanału, Evanlite'a, Optyk Okulara i Bikechilla, szczegóły w opisie oraz Opon Challenge. To jest nowy temat, do tego gravela pasowałyby idealnie. Włoskie opony najwyższej klasy, ręcznie robione, z upustem piętnaście procent na hasło Road Racing, szczegóły w opisie. Ok, przechodzimy do Twojego roweru. Miałem okazję się nim przejechać, bo musimy Wam zdradzić tajemnicę, to nie jest pierwsza nagrywka, to jest druga nagrywka. Na pierwszej nagrywce pokonał nas wiatr.
Tak.
Warunki, jakie tam mieliśmy, były koszmarne, wiało, to było piękne miejsce, tu też jest bardzo ładnie, to jest hala stulecia i iglica za nami, zoo obok. I no, na tej nagrywce niestety dźwięk był nieakceptowalny, no, na tym kanale <laughs> pewne standardy obowiązują, nie chcieliśmy Was zamęczyć. Ola, jak długo jeździsz na gravelu?
No na gravelu jeżdżę już kilka lat, bo pierwszy mój, e, rower to był, e, właśnie ten taki słynny, a w zasadzie kultowy lub też kontrowersyjny, e, z tą podwójną kierownicą, dwupłatowiec dokładnie.
Double decker.
E, a teraz, a teraz w zasadzie no, wyszedł nowy model i stwierdziłam, że chciałabym z Canyonem zostać. Dobrze mi się jeździło na tym pierwszym, e, rowerze, natomiast, e, one są zupełnie inne, no, zupełnie inne, tak, no to nie, nie da się ukryć, to jest inny rower.
Mhm, mhm.
E, jeżdżę na nim już kilka miesięcy i myślę, że myślę, że już mam wyrobioną opinię na temat tego, w jaki sposób to się, to się robi.
I co o nim sądzisz? Czym się różni od poprzedniego modelu?
Em,
Poprzedni model, podkreślam, to był pierwszy wyścigowy model Canyona na, yy, na szutry, z tym, że Gre-, Grizzle Canyona też nie jest takim typowym bikepackingowym rowerem. Rozmawiałem przed chwilą z moim kolegą. No i on tutaj jakbyśmy się zgodzili, że yy, yy, Grizzle też nie jest takim najbardziej leniwym rowerem do jazdy, jaki może być. Natomiast to jest czysty sport.
mhm. To jest czysty sport. Y, o ile Grizzle, pewnie jedynka Graila to są porównywalne w miarę, w miarę rowery, no to na pewno, y, zmiany, które zostały zaadoptowane w tym rowerze, zarówno jeżeli chodzi o lekkość, ale przede wszystkim aerodynamikę, to jest, y, nie, to jest niebo a ziemia, to jest kompletny game changer.
E, zupełnie inna kierownica, ale to nie tylko to, że rezygnacja z tej podwójnej, e, z tego, z tego podwójnego tutaj, z tego dwupłatowca, to jest kształt, to jest pochylenie.
Słuchaj, ta kierownica opada lekko na boki, nie? Pokażemy to na przebitkach.
Zgadza się. Tak.
Ja na tym rowerze jeździłem, muszę Wam powiedzieć, zrobił na mnie mega wrażenie. Jest naprawdę turbo szybkim rowerem. Tak. On się zbiera jak dobra szosa, ale taka dobra szosa premium. To jest Canyon Factory Racing. Canyon, można o nim myśleć co, co chcemy, no ma ten model sprzedaży jaki ma, nie każdemu to pasuje, nie można się z nimi targować, no nie można z nimi robić wiele rzeczy, które możesz zrobić w normalnym sklepie. Nie możesz też tego roweru przymierzyć, musisz go kupić i dopiero przymierzyć i ewentualnie odesłać, to jest trochę zabawy.
Tak. Tak.
Gwarancje też nie są takie proste jak w sklepach, a mimo tego ta firma ma swoich klientów, bo bardzo doposaża swoje rowery. Tutaj rower, yy, ile ten rower kosztował?
No ten rower kosztował w przeliczeniu na, na złotówki no to około trzydziestu tysięcy. W tej chwili wiem, że na stronie Canyona jest on o, o, odrobinę niżej niż, niż ta cena wyjściowa, bo to było na samym początku.
Mhm.
Ale to około trzydziestu tysięcy brutto było.
Mhm. trzydzieści tysięcy brutto. No to jest cena spora.
Tak. Tak.
Płaciłaś, przelewałaś pieniądze w złotówkach czy w euro?
W złotówkach.
W złotówkach.
W złotówkach, dlatego że Canyon ma swoją, swoją firmę tutaj w Polsce, także można z nimi się komunikować yy, i nie ma, i nie ma problemu.
W Polsce. Fakturę wystawia firma w Polsce. Mhm. Ze Szczecina.
Tak, dokładnie.
Mhm.
To pod tym względem jest wszystko okej.
Okej. No trochę
Zresztą ta obsługa też taka, jeżeli coś się dzieje, jest, jest na poziomie, bo ja też kilka miałam jakichś tam takich, no problem może z, tą, z tym systemem sprzedaży jest taki, że rower przychodzi, składasz go i dopiero wychodzą braki, czasami czegoś nie ma, jakieś śrubki.
to jest chyba na poziomie.
Ja też miałam tutaj kilka takich aspektów i
I musisz, nie idziesz do znajomego sklepu kilometr dalej, tylko przesyłka z Niemiec.
nie. E, Przesyłka z Niemiec, ja natomiast miałam o tyle szczęście, że w Krakowie jest serwis, nie serwis Canyona, ale chłopaki ma, są, działają powiedzmy tam pod, pod banderą Canyona.
A który sklep?
No nie pamiętam, ale, jak, ale w Krakowie w każdym razie jest taki serwis rowerowy, i, gdzie, który jest generalnie tam przez Canyona akceptowalny.
Który ogarnia? Mhm.
I ja za, zawiozłam rower do nich, oni to już bezpośrednio z Canyonem załatwili, więc to, co tutaj się na początku, ale faktem jest, że po prostu no, czasami jest tak, że nie jesteś w stanie tego zrobić po prostu szybko.
Szybko. I cierpisz.
I cierpisz. Ale, ale udało się, ale to, ale to się dało zrobić.
To prawda. Nie no, to są, to są, to są jakieś tam cechy ich sprzedaży, ale za to no, w teorii jest to bez tego ostatniego szczebla sprzedaży, czyli bez sklepu, niższa marża, niższa tak.
Tak.
cena. Różnie to tam w praktyce wygląda. Natomiast sam rower, y, trochę jeszcze o tym rowerze może ja Wam ze swojej strony dodam, troszeczkę opowiem tutaj, w co on jest wyposażony. Jest tu jedenastkowa grupa G R X D I dwa o fantastycznych klamkomanetkach. To są tak wygodne klamki, że naprawdę jeździ się na tym rewelacyjnie. Moim zdaniem, wiele razy to powtarzałem, wiem, że mówiłem to przy okazji recenzji mojego Gianta Revolta Advance Pro Zero. Super klamki. Obecnie mam klamki Srama pod moje dłonie, no nie są wygodne, żebym nie wiem, co z nimi robił. Może to jest też kwestia kierownicy.
Ok, co dalej? Jest tu super lekka rama karbonowa. Te ramy Canyona były przecinane na pół w kanałach, na kanałach YouTube'owych w Wielkiej Brytanii, w Australii. Jest to zawsze top. Jeśli chodzi o budowę tej ramy, to tu jest każde włókno przemyślane. Jak to wszystko skutkuje na szutrze, no ten rower niesamowicie przyspiesza, a jednocześnie nie jest takim tempo sztywnym rowerem.
Tak.
To tutaj się wszystko fajnie zgrywa. Co się na to też składa? Genialne koła. To są D T Swissy G R C tysiąc sto na szprychach D T Aerolite. Bardzo aerodynamiczne i pracujące szprychy. Prawdopodobnie tu mogą być aerokompy po stronie napędowej, tak często jest w D T Swissach. Piasty to jest D T sto osiemdziesiąt. No wyobraźcie sobie, że w kołach do gravela macie piasty z ceramicznymi łożyskami, czyli to wszystko kręci się aksamitnie. Co ważne, ten rower też wyjechał z fabryki na oponach Schwalbe G jeden R S. To jest najszybsza opona Schwalbe, jaka jest w ogóle dostępna, z takim delikatnym boczkiem podniesionym i z gładkim generalnie środkiem, z maleńkimi takimi kropeczkami. No ta opona na szutrach, jak się zbiera?
Em, ona ma właśnie taki profil, że można nim spokojnie bardzo szybko jechać, w takim sensie, że możesz przejechać na asfalt bardzo dobrze.
Po asfalcie nawet, nie?
W poprzednim rowerze miałam zupełnie właśnie w poprzednim modelu, e, ta opona była trudna, jeżeli chodzi o takie przyspieszenie na asfalcie, natomiast ta fantastycznie sobie radzi w każdym terenie, no bo wiadomo, tutaj te rowki, tutaj jest bardziej taka, e, taka wygładzona, powiedzmy, tak, ale opona jest super, e, i nie czuję.
Mhm. Jak to semi-slick. Mhm. A nie czujesz się niepewnie na zakrętach na szutrze, na takiej oponie? Jak trzyma ten bok?
Nie, on bardzo dobrze trzyma. Nie miałam, nie miałam żadnego problemu do tej pory, jeżeli chodzi o jakieś takie historie.
Tak? Kraksy.
Nie, w ogóle żadnej, żadnej historii, e, tego typu.
Mhm. A powiedz mi jeszcze...
Znaczy może w takim bardzo piaszczystym terenie faktycznie, ale to naprawdę trzeba się, wiesz, tak, tak, trzeba się postarać.
Mhm. Ale to już tam każdy się męczy. Mhm. Mamy tutaj tą torebkę. Jak ją się ściąga i zakłada? Bo ona dodaje aerodynamiki. To jest w ogóle historia, którą również Trek ma w swoich rowerach obecnie, że tak naprawdę aerodynamika pochodzi z zabudowanych bidonów tutaj na dole. O, widzę, że masz też bidony w tym z fidlockiem.
Tak, z fidlokiem, tak. Ale torba działa tak samo na fidloka.
Yy, a jak? A to też jest ten sam system. A mogłabyś pokazać?
To jest ten sam system.
To może widzów zainteresować?
Spróbuję, natomiast, y, czasami mi to nie wychodzi, jeżeli chodzi o odpięcie. Tutaj są w tym, ponieważ to jest mały rower, to znaczy to jest dwa X S, więc są tylko dwa tak naprawdę tego typu, em, magnesy tutaj.
Mhm. Mhm.
Tak na, no, w większych modelach to, jest, to są trzy. Tutaj się pociąga za taki jinx i tak naprawdę ściąga się tą torbę. No ja mam zawsze z tym jakiś problem, bo nigdy nie pamiętam, w którą to stronę zrobić.
Dobra, ale da się to ściągnąć. Nie będziemy cię męczyli,
Ale da się to, nie, nie, to, to, to nie może tak lekko chodzić, ponieważ no, żeby to po prostu nie, nie wypchnąć tego.
żeby nie wypadło.
Ale jeżeli to się pociągnie, to jakby odblokowujemy dolny magnes i można tą torbę takim fidlokiem, ruchem tutaj wyciągnąć.
Dokładnie. Mhm. Jasne.
Wolę tego po prostu nie robić.
To jest, to jest siodełko Specialized Mimic.
Ale to nie jest, to nie jest fabryczne, to jest moje.
Ja domyślam się, że Canyon nie bierze siodełek od speca.
Tak, tak, tak.
To jest akurat łatwe do, do domyślenia się.
Jasne.
Jak wygoda tego siodełka?
Yy, bardzo długo szukałam tego siodełka, jestem z niego super zadowolona. Miałam, miałam problem z dłuższym jeżdżeniem na tych siodełkach, które fabrycznie były, e, w Canyonie, nie było mi wygodnie, a powiem szczerze, że na tym, e, Jeżdżę już, y, bo jeszcze w poprzednim modelu też go miałam, po prostu sobie go przełożyłam.
Mm.
Jestem super zadowolona z tego siodła.
Specialized to jest firma z najwyższej półki, mam wielki sentyment do Speca, bo trzydzieści cztery maratony M T B przejechałem na hardtailu S-Works i to jeszcze takiej fajnej wersji limitowanej na cześć Barry Standera, czyli kolarza, który tam zginął na treningu w R P A w dwa tysiące dziewiątym roku. To była mega fura, bardzo dobrze to wspominam, świetny rower, a Spec prowadzi autentyczne badania nad, na dużych bardzo populacjach, jeśli chodzi o dobieranie takich rzeczy. Później im to po prostu wychodzi, nie? To
Rewelacyjne jest to siodełko i na tyle, na ile się jeździ w terenie.
można polecić dla kobiet.
Tak, dla kobiet bardzo długo tego szukałam, jeżeli chodzi o hopki, e, dużo szutrów ja mam gdzieś tam w okolicy, jakieś takie trudniejsze trasy, dłużej się jeździ, naprawdę jest rewelacyjne.
Mhm. A powiedz mi jeszcze pedały, co to są za pedały? To są pedały w systemie Shimano.
To są Shimano pedały, to są...
Ale wzięłaś sobie z platformą dodatkowo. Czasami jeździsz w normalnych butach?
Tak, tak. Nie, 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 nie jeżdżę, to są po prostu tak naprawdę moje stare pedały wyjeżdżone, gdzieś tam ma-, mam je zmienić cały czas, ale, ale tak, ale tak, dokładnie, więc także przymierzam się do ich zmiany, to po prostu jakby jest dla mnie taki trochę ostatni e-, element do, wiesz, do upgrade'u, nie?
To do tego rowera jakiś X T R by siadł. Pod C F R będzie pasowało. Rowerów, przepraszam. Mhm.
Ale to przyjdzie.
Mogę Wam powiedzieć też, że Canyon przeszedł długą drogę, jeśli chodzi o malowanie swoich rowerów. Ja miałem Canyona w dwa tysiące czternastym roku szosę karbonową. Po prostu wtedy Canyony zazwyczaj były białe i miały parę napisów Canyon kropka com. I to było wszystko, co tam nad czym się Canyon wysilał.
Mhm.
Natomiast ten rower jest pięknie pomalowany, taki miedziany, lśniący się metalik w tej części i matowy kolor z pięknymi napisami C F R z przodu.
Tak.
Oczywiście uchwyty montażowe. Te uchwyty są potrzebne, bo wyścigi gravelowe na świecie mają nawet trzysta dwadzieścia kilometrów. Ja nie mówię o ultra, które jest bardzo popularne w Polsce. Mnóstwo chłopaków i dziewczyn się tym zajmuje. No Unbound chociażby. I ta torebka tutaj z jedzeniem, z żelami, taka aerodynamiczna również, po prostu się przydaje, podobnie jak i to. Także rower jest kompletnie wyposażony. Czy ty kojarzysz, ile on waży? Ostatnio mi chyba mówiłaś.
Um, osiem kilogramów, osiem chyba trzydzieści, ale to w wersji M, nie wiem na ile w dwa X S.
Czyli ten dwa X S mniej.
On może być troszeczkę, tak, on powinien być lżejszy niż to.
Czy masz tu zalane mleko w oponach?
Tak, tu jest mleko, tak, jest mleko, tak.
Jest mleko, czyli masz tubeless. No tak z dwa bary?
E, może być dwa bary, bo jeździłam ostatnio, miałam, pompowałam na dwa i pół, więc około dwóch pewnie teraz jest.
O, czyli dosyć dużo pompujesz, czyli lubisz mieć trochę twardszy kapeć, żeby odchodził trochę rower, bo jeździsz też po dobrych szutrach, to pewnie dlatego, nie?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Ja jeżdżę po dobrych szutrach, ale ja też lubię mieszać, więc też czasami mi się zdarza, wiesz, robić, robić, robić szosowo, częściowo takie szosowe trasy, zwłaszcza tam gdzieś, wiesz.
Na szosę wpaść. Mhm. No powiem tak, ym, gdyby nie tamto nagranie, to bym się na nim nie przejechał.
Ym,
Po tamtym nagraniu się przejechałem, bo myślałem, że jest wszystko dobrze i że to nagranie się <laughs> naprawdę pojawi. Niestety ono się nie nadawało do niczego. Przejechałem się na tym rowerze, odchodzi niesamowicie. Dla mnie pytanie jest tylko jedno. Ile z tego C F R-a z Canyona Factory Racing, który jest topowym produktem Canyona, to jest coś takiego jak S L wersję w, w Giancie, jak S-Works w Specu, jak S L R dziewięć w Treku.
Ile z tego Canyona zostaje w tych rowerach za piętnaście tysięcy na przykład? Czy to jest aż taki duży skok w dół? Bo ja niestety mam negatywne doświadczenia z testowaniem tych najtańszych wersji. W tym roku testowałem Cannondale'a, który okazał się być po prostu miękkim rowerem. Był aerodynamiczny, wszystko tam się zgadzało, projekt ramy dobry, geometria super, ale był miękki, miał miękki tylny trójkąt. Ten rower jest niesamowicie żwawy i odjeżdża tak bardzo energicznie, ale pytanie, ile w tych tańszych wersjach, które no pewnie więcej osób będzie jednak kupować, zostanie z tego, z magii C F R-a.
Mhm. Um, tego nie wiemy, to znaczy no, m-, znam osoby, które w, w te wersje troszkę tańsze, tam gdzieś aluminiowe miały, jeżdżą, ale też być może nie mają porównania do, do rowerów wyższej, wyższej kategorii, więc
Tego nie wiemy. Mhm. Są, chodzi mi o to, że są dwa, dwie wersje w, w, jakby tych ram niżej, ale karbonowe.
tak.
C F S L X i C F S L.
A, karbonowe, okej. Mhm, mhm, mhm.
To są karbony, one są troszeczkę cięższe. No wiadomo, jak w całej branży tu jest dużo włókien high modulus, tam są trochę mniej wyszukane włókna karbonowe, ale też dobre.
Mhm. Tak.
Pytanie, jak to działa, bo co firma to jest inny przypadek, na przykład Giant w niższych modelach swoich rowerów dalej robi zarąbiste jakości ramy i to są ramy, które cieszą ludzi. W każdym razie gratuluję Ci takiego roweru. Z góry mówię, nie musicie mieć aż tak wypasionych rowerów. Tutaj każdy rower jest fajny i godny posiadania. Bardziej mnie interesuje, dlaczego żeście go kupili. A Twoją odpowiedzią dlaczego? Dlaczego chciałaś mieć tak szybki rower?
Em, nie ścigam się, nie ścigam się zdecydowanie jeszcze, chociaż wiem, że jest już taka propozycja, leży to na stole, także być może, być może mój pierwszy wyścig przede mną.
Cieszy Cię szybka jazda? Jeszcze, bo w Bolesławcu na Predator Gravel.
E, zgadza się, zgadza się.
Zapraszam Was wszystkich, bo to jest wyścig dla wszystkich i dodatkowa klasyfikacja jest dla twórców cyfrowych i dziennikarzy. Ola wystartowała w kategorii twórców cyfrowych i dziennikarzy, bo ma spory profil na mediach społecznościowych, który ma ponad trzy tysiące followersów. Ma.
No prawie już cztery jesteśmy, więc tak, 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 więc jest, więc, więc, więc tak, więc się kwalifikuję <laughs> zdecydowanie.
Cztery. No, no to w ogóle z zapasem robi.
E,
Czyli skąd taka szybka fura? Powiedz, co Cię pociągnęło? No generalnie się nie ścigasz. Czy po prostu lubisz sobie po pracy depnąć?
ja po prostu lubię sobie po pracy depnąć, lubię czuć, że to jest faktycznie dynamika, lubię się czuć dobrze na tym rowerze i, i to mi po prostu ten kanion daje.
Jak wiele ludzi? Mhm.
Mogę to, to tak właśnie, tak właśnie to wygląda.
To sobie pozwoliłaś i masz.
To sobie pozwoliłam, no tak, tak.
Dokładnie. Ludzie sobie kupują bardzo drogie rzeczy w innych obszarach, które sprawiają, że są szczęśliwi, a my sobie kupujemy rowery.
Tak, ale wiesz, to ma przełożenie, tak? To ma przełożenie, bo wiedziałam, że jeżeli to się nie sprawdzi, zawsze mogę w zasadzie się z tego wycofać w jakiś sposób.
Mama.
A to, to, to się sprawdza, to, to ma sens.
No to jeszcze jedna rzecz o Canyonie, że wycofywanie się z Canyona jest dosyć bezproblemowe, bo jest to marka, która się dobrze sprzedaje na rynku wtórnym. Długo sprzedawałeś poprzedni swój rower?
Bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo szybko.
No i wszystko w temacie. Taki jest Canyon, takich jest kilka marek, to jest bardzo istotne dla mnie też przy zakupach.
Trzymają wartość, to prawda.
Trzymają, to jest jak, <laughs> trochę jak Toyota w samochodach.
Mhm. Tak, tak.
Ok, jeszcze raz Was zapraszam na wyścig gravelowy do Bolesławca siedemnastego sierpnia. Zapraszamy też kluby do pisania do mnie. Więcej niż trzy osoby dostaną de- delikatną zniżkę na i tak niedrogi u nas pakiet. Za to w zamian dostajecie bardzo, bardzo dużo. Bufety na trasie, zabezpieczoną trasę, y, pomiar czasu elektroniczny, y, super bufet na mecie, radlery, ciasta, jedzenie, y, towarzystwo Macieja Bodnara, jednego z najlepszych kolarzy w historii w Polsce. Y, No i możliwość poznania twórców, bo już dwóch się zapisało, a wielu rozważa ten start i będą to naprawdę dosyć głośne nazwiska. Obiecuję Wam. Do zobaczenia w Bolesławcu. Bardzo Ci dziękuję, Ola.
Dzięki, dzięki Bartek za zaproszenie.
Myślę, że teraz będzie wszystko ok. Dziękuję, hej.
Cześć!